Siemanko, witam hodowców i hodowczynie. Taki poszedł, zrobiłem taki krótki filmik na temat tych czerwonych, poszedł taki letki odzew. Słuchajcie, to są gołębie, bo dużo osób do mnie dzwoni, czy chcę sprzedać, czy coś. Ja nie chcę sprzedać, ja nie handluję gołębiami, już nie chcę handlować, bo to jest takie trudne. Ja to nie chcę, dlatego nie ten, ale te gołębie to są dzieci wybitnych lotników. Ten czerwony 526, bo mi kolega wysłużył, był drugi w Katowicach w standardzie. Chodzi o to, że ja tych gołębi nie chcę sprzedawać, ja ich nie sprzedaję i po prostu one są wybitne, wybitnie wyglądają w budowie, są piękne w budowie, wszystko. A jak one będą lecieć, to ja nie wiem, one jako młode zrobiły 3 loty, 140, 220 i 360. A to nie wiem, jak one będą lotować. Ja dlatego mówię, że ja nie chcę sprzedawać, ja nie sprzedaję i tylko po prostu wam mówię. Mam ich 8, bo tutaj akurat mam 4, 5 samców i 3 samiczki, nie? No, tak one wyglądają. One są wszystkie naprawdę piękne. Pozdrawiam.